Dzień dobry, cześć, to jest kanał Czarno na Białych i kolejny odcinek z serii Emisja. Dawno tutaj mnie nie było, ale musicie mi wybaczyć, ponieważ spełniam swoje marzenia i pozdrawiam Was z Białegostoku. Jestem właśnie w trakcie prób do musicalu West Side Story w Operze i Filharmonii Podlaskiej, więc mamy troszkę prób, a ja mam teraz y, troszkę wolnego, więc postanowiłem nagrać Wam reakcję. Wszyscy tym się zachwycają, wszyscy wrzucają jakieś teraz challenge, też moi znajomi z teatrów i tak dalej, i tak dalej, a ja do końca tego tak jeszcze nie przejrzałem, nie przesłuchałem całego w całości, bo troszkę nie miałem czasu, ale dzisiaj do tego właśnie siadam i słucham i, i, i trochę przesłucham. W ogóle pochwalę się Wam, zanim czołówka. Ja Ralfa kiedyś poznałem prywatnie, bo razem studiowaliśmy. On studiował na jazzie, a ja na musicalu i kiedyś piliśmy razem piwo, on tego na pewno już nawet nie pamięta, ale to nieważne, bo dużo ważniejsza jest teraz czołówka. Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja sobie troszkę tutaj może pod plecki podłożę, tak żebyście Wy trochę tego żółtego mieli, żeby było ładniej i żebym ja trochę miał też wygodnie, żebym miał coś pod pleckami, żebym też nie miał skoliozy, prawda? Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, klikając w czarno-białe kółeczko pod spodem filmu i klikając również dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I coś jeszcze bym miał powiedzieć, a to na końcu Wam powiem bardzo coś fajnego, bo mam kilka takich fajnych informacji, nawet takich niespodzianek fajnych, ale to jak przebrniecie przez ten odcinek. Dobrze, kochani, to co? Jedziemy z tym, że tak powiem, balem u Rafała, nie? Film już ma, czyli utwór ma już sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czterdzieści cztery wyświetlenia. Myślę, że do miliona na spokojnie to dojedzie. Idzie to w bardzo fajnym tempie w ogóle, super. Intryguje mnie troszeczkę tutaj ten różowy kolor na początku tego teledysku, więc zaczynamy.
Bal u Rafała, bal,
Tak, to już kojarzę gdzieś.
bal u Rafała.
Czy to jest jego mama za D J-ką? O, to jest pytanie. Tego nie wiem, ale tak mi się wydaje, że on bardzo często tam tą swoją, tam swoją mamę przemyca w tych teledyskach. To jest w ogóle super mieć taką mamę, nie? Ekstra. Gdyby tak moja mama na przykład w klepsydrze.
Latawica, ladacznica i nie dało się tak żyć. Na pontonie wolno płynę.
O matko. Wojtek. Yy, co tu jest? Jeszcze jest yy, pełno moich znajomych tancerzy, ale czat. Pozdrawiam was. Może was oznaczę potem. Tak, oznaczę was.
Teraz żyją sobie w życie, mają psa i domek sam.
Adaś. Cześć, Adaś.
Sam jak przed telewizorem podpatruje innych Świat kiedyś trwał u Rafała bal,
No w ucho wpada od razu, nie?
bal u Rafała.
W ogóle ta jego grzywka, jak on wygląda, to jest fenomenalne. I ta niechlujność, nie? Z mikrofonikiem.
Bal u Rafała.
Okej. O, jaka chorełka.
Może na razie nie pytaj, czy widzę horyzont zmian.
Okej.
Teraz tylko sobie leżę i wspominam w kółko, jak pomidorów malinowych miłość miała boski smak.
Uwielbiam, uwielbiam. W ogóle te kostiumy z czapy totalnie.
Wszyscy wrotki odpinają, a ja nadal tylko w snach. Kiedyś trwał u Rafała bal, bal u Rafała.
No ogólnie wszystko jakby w jednej lokalizacji, wszystko w jednym miejscu, ale dzieje się tyle, że w ogóle głowa rozwalona. Bardzo dużo się dzieje, choreograficznie na pewno, no i kostiumowo. To, że e, Ralph robi ze swoją muzą co chce i ze swoją twórczością, to ja już wiedziałem, ale to jest coś, coś, coś bardzo nowego.
Bal,
Cześć Wojtek.
bal u Rafała.
Co za kostiumy w ogóle?
Za dziewczyną, za chłopakiem, zanim kaktus uschnie mi. Teraz w końcu się odważę i pozwolę sobie żyć.
Grubo. Co tu się w ogóle dzieje?
Urodziny, niespodziankę ktoś wyprawi w końcu mi.
No w ogóle...
Będę bawił się najlepiej, tańczył, płakał, śpiewał, żył. Będzie trwał u Rafała bal, bal u Rafała.
Czad. W ogóle jakie to jest pozytywne. To jest niesamowite, jaka z tego energia trzaska.
Bal u Rafała.
<laughs> Ej, poczekajcie.
Ja poczekajcie sekundkę, bo poczekajcie, bo te ruchy są tak charakterystyczne. Teraz zobaczycie, że ja tutaj to wszystko jakby z, z laptopa oglądam, ale niestety, no zobaczycie. Ja po prostu muszę sprawdzić w opisie tego filmu, kto robił y, do tego chorełkę. Bo to jest tak charakterystyczne. Oczywiście, że tak. Choreografia Ewelina Adamska-Porczyk. Ewelinko, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. A w ogóle zresztą, może zróbmy tak. Czekajcie.
Hej!
Cześć! Właśnie nagrywam od, y, odcinek na temat balu u Rafała, Ralpha Kamińskiego. Pomyślałem, że do ciebie zadzwonię i ci powiem, że zrobiłaś mega super choreografię.
Dziękuję.
Masz ochotę pomachać naszym widzom? To jest Ewelina.
Cześć, witajcie.
<laughs> Cześć!
Jeszcze dla Was inne niespodzianki i zrobiliśmy jeszcze duchy piękne, więc polecam.
Duchy są genialne, duchy są genialne.
No, tak.
Właśnie musimy do duchów jeszcze wrócić.
Wspaniale. Więc macham Wam, pozdrawiam serdecznie i tak naprawdę między właśnie próbami z Ralphem do, do kolejnego dużego projektu, więc
Bo ty teraz robisz trasę z Ralphem całą?
tak, dokładnie tak.
Mamy cię.
Cała taneczna będzie cała taka, no zrobiona od początku do końca, tak jak u Ralpha zawsze, ale tym razem bardziej taka jak właśnie jak bal u Rafała. Takie jest rzeczy artysty, więc, więc działamy.
Czad. Wow, mega, mega zazdro.
No.
<laughs> Dzięki.
Ale wspaniała ta twoja wiadomość, ja tak, może coś się stało, potrzebujesz pomocy, trzeba gdzieś lecieć.
Nie, <laughs> po prostu po, pomachać.
Pomacham, pozdrawiam i
<laughs> Po prostu pomachać.
no.
Dzięki, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Mua.
Pa.
No, także tak, ale oglądamy dalej, nie?
Będzie trwał u Rafała.
Ewelina, ja chcę umieć tę choreografię.
U Rafała.
Czad!
Bal u Rafała.
Nie no, sorry, ale choreografia wygrywa, chorełka wygrywa w tym teledysku. To jest y, niesamowite. Znaczy, ona nie jest jakoś genialnie trudna i w ogóle, ale o to chyba w tym Ewelinie chodziło, żeby to było takie charakterystyczne. Ja już po tych ruchach trochę poznałem, że to może być Ewelinka. No, już, to już jest jednak marka, nie ma co. E, muzycznie wpada w ucho totalnie.
Bardzo proste, ale bardzo charakterystyczne. No i on w tych też słowach, które tak naprawdę dobiera w tych utworach, no to on po prostu tu się totalnie nie hamuje. On robi, on idzie po swoje. Bardzo mi się podoba to, że Ralph w ogóle w swojej twórczości, w tym wszystkim, co robi, jest totalnie autentyczny. Podejrzewam, że gdybym słuchał kogoś innego, kto by to wykonywał, może z dzisiejszych artystów, nie potrafię sobie wyobrazić w tej twórczości, w tym, co on robi, w tym, jak to wygląda, kogoś innego. Że to jest po prostu on. Mam takie wrażenie. Znaczy, trochę go pamiętam ze studiów. Yy, on taki jest. To jest ta autentyczność, która jakby przebija się przez te wszystkie jego teledyski, przez jego twórczość, przez te wszystkie, wszystkie jego teksty, które są po prostu kosmiczne, kosmiczne energie, po prostu z czapy. Yy, no, naprawdę mega. Ja widziałem jakieś takie fragmenty tych choreografii, w jakiejś tam ludzie nagrywali na, na Facebookach, na YouTubach, ale po raz pierwszy widzę jakby to w całości. I bardzo mi się to podobało. Eee, tak. Muszę sięgnąć po, bo teraz jeszcze ostatnio duchy wyszły na YouTubie, to może jeszcze pojawi się jakiś filmik odnośnie duchów. Eee, co bym mógł jeszcze powiedzieć o tym teledysku? Kostiumy, kolorystycznie, wszystko jest mega spójne, kostiumowo, spójnie, totalnie. Eee, po prostu e, bardzo, bardzo fajne. Takie czasy, kochani. Jeżeli ktoś jest autentyczny w tym, co robi, to po prostu wygrywa wszystko. I tyle w tym temacie, jeżeli chodzi o, o bal u Rafała. A teraz e, outro. I tak jak mówiłem, że jeżeli dotrzesz do końca tego odcinka, to powiem Tobie kilka fajnych informacji, a mianowicie zapisz się do naszego newslettera, który powstał ostatnio, wejdź sobie w ten link pod spodem, tam jest newsletter, jeżeli dodasz się do tego newslettera, to mamy dla Ciebie prezent, od razu praktycznie na wejście oraz tam będą wszystkie promocje na nasze wydarzenia, więc jak się tam zapiszesz, to będziesz miał zawsze pierwszeństwo do promocji na nasze wydarzenia. W wakacje organizujemy coś bardzo fajnego. Będzie to w lipcu, pod koniec lipca, trzy dni w lipcu, bardzo dużo godzin czegoś bardzo fajnego. Zapraszam Cię również na naszego Facebooka, na Instagrama, na TikToka, Czarno na Białych i w ogóle wszędzie, ale przede wszystkim subskrybuj naszego YouTube'a i zajrzyj na inne odcinki serii Emisja, tam jest bardzo dużo fajnych e, odcinków na temat tego, jak śpiewać, jak śpiewać, jak śpiewać poprawnie i w ogóle wszystko, wszystko o wokalistyce. E, Dzięki Ci bardzo za dzisiaj. Pozdrawiam jeszcze, jeszcze raz tych wszystkich, których oznaczyłem e, w tym filmie i niech moc będzie z Wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z serii Emisja i trzymajcie za mnie kciuki w West Side Story. Para, pa, pa, pam, tara, pa, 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 pa.